Dzisiaj chciałem zaprezentować grupę żniwiarzy, które wysyłam dla pana Zbigniewa. Pan Zbigniew to czołowy hodowca, który postanowił wzbogacić swoją hodowlę niezwykle szybkimi gołębiami. Takimi są żniwiarze. Przypomnę tylko, że wywodzą się z linii Flora Vervoorta, czyli najlepszego hodowcy na świecie na średnim dystansie. Spójrzmy zatem, jak one wyglądają. I oto pierwszy gołąbek. Ogonek, jedno piórko. Przypominam, właściwy uchwyt, czyli rozszerzamy tylko skrzydełka i ten ogonek sam poprzez doskonałą muskulaturę powinien do góry iść. Także więc pierwszy żniwiarz dla pana Zbyszka. I kolejny gołąbek, który nam się tutaj zaprezentuje. Również to jest muskulatura, sam ten ogonek do góry podciąga, ponieważ jest to wybitna linia gołębi. Żniwiarz to inaczej szybkie Janseny. I weźmiemy kolejnego gołąbka, a będzie akurat samiczka. Jak widać, również jedno piórko. Młodych gołębi więcej nic tutaj nie obmacujemy, ponieważ to są młode, delikatne organizmy. Wystarczy tylko ogólna, ogólne spojrzenie na ich zachowanie, fizjonomię, ciekawość, ruchy główką i tak dalej. To są młodziutkie gołąbki, dopiero trzy lub czterotygodniowe. Tutaj mamy kolejnego gołąbka. Również jeśli chodzi o układ lotek, można powiedzieć, że gołąb ma trzy skrzydła, czyli w gnieździe, młody i dopiero wypierzonego rocznego gołębka można oceniać pod kątem jakości skrzydła. I kolejny żniwiarz. Jak widać, każdy z nich jest doskonały. W skrzydle rocznego dopiero można tak zwany dekalaż rozglądać lekkość poddawania skrzydła, a tymczasem tylko ogólny wyraz, zaciekawienie światem. To jest doskonały gołąbek. I kolejny gołąbek dla pana Zbyszka. Tu widać dribander, czyli te gołąbki mają trzecie piórko. Delikatnie z nimi się obchodzimy. Rozciągnięcie skrzydła jednym paluszkiem to jest norma, czyli dobry gołąb lekko poddaje skrzydło. Nie, po to, nie dopatrujemy się żadnych tu znaków, nie ciągniemy przede wszystkim za dziobek gołębia, ponieważ to sprawia mu ból. Ta metoda stosowana przez zachodnich niektórych hodowców jest błędna, więc tego nie naśladujemy głupio. Wystarczy, że delikatnie trzymamy go w rączkach i ten dobry gołąb potem W konkursach nam się odwdzięczy. Tak więc pakiet pięć plus jeden gratis już pojedzie do pana Zbyszka. Ja zaraz pokażę z bliska, jak te gołąbki się prezentują. Są niezwykle urodziwe. Tak więc zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku u Ryszarda. Ten pierwszy rzut praktycznie jest rozesłany. One zeszły jak ciepłe bułeczki, ponieważ to jakość, klasa tutaj się wyróżnia. Tu hodowcy dobijają się o te gołębie, bo chcą zwyciężać. Spójrzmy zatem z bliska i zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia. Dzisiaj przygotowałem grupę ekstra dobrych gołębi linii żniwiarzy dla pana Tadeusza. Pan Tadeusz lotuje w bardzo mocnym oddziale, więc potrzeba tam bardzo szybkich gołębi, gołębi, które w porę odłączają się od peletonu. Takie właśnie żniwiarze są. Potrafią w ostrym pędzie odskoczyć w kierunek swojego gołębnika. Jest to bardzo istotne, by tuż przed metą odłączyć się od tego peletonu i najkrótszą drogą osiągnąć swój gołębnik, zdobywając pierwszą nagrodę. Przed laty właśnie uczestniczyłem w takim locie z pięciuset kilometrów i moi żniwiarze właśnie niebiescy potrafili odskoczyć z głównej grupy dwóch okręgów i zdobyć cudowną nagrodę. Ta nagroda łącznie z dwoma pozostałymi ukoronowała mnie mistrzem maratonu, czyli trzy loty gołębi młodych z północy, wschodu i zachodu w jeden dzień. To wszystko odbywało się w ramach klubu lotów długodystansowych. Tak więc pan Tadeusz Otrzyma tą grupkę gołębi. Życzę mu wszystkiego najlepszego, sukcesów i przy okazji zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku już w maju, ponieważ ten pierwszy rzut został błyskawicznie rozchwycony. Drugi rzut będzie również dla tych najlepszych hodowców. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Witam w scenerii iście morskiej, czyli rozpoczynamy sezon, wejście do morza i kosz plażowy. Dzisiaj przygotowałem ekstra grupę szybkich żniwiarzy dla pana Piotra. Pan Piotr kupił już w ubiegłym roku sobie świetną grupę gołąbków, jest tak zafascynowany nimi, że postanowił coś ekstra dokupić. Poza tym okres jesienno-zimowy był trudny dla pana Piotra, bo ciężko zachorował. Jednak Bóg sprzyjał mu i od nowa żyje. A więc, panie Piotrze, dla tej satysfakcji bycia wśród nas i miłości do gołąbków, ten bukiet kwiatów dla pana. A teraz coś ekstra, czyli gołąbki, to co najbardziej kochamy, lubimy, czyli wyczyn sportowy. Żniwiarze wywodzą się z Flora Vervoorta, czyli gołębie średni dystans głównie, ale z wiaterkiem i siedemsetkę potrafią wygrać. Przykład pana z Lublina, który taki dystans bardzo dużej konkurencji pokonał, wygrał i ma satysfakcję z sukcesu. A więc żniwiarze, jak one wyglądają? Już bierzemy Pierwszego z brzegu gołąbka, żniwiarza, jak zwykle ogonek jedno piórko i już go tutaj do prezentacji wstawimy. Jak on tutaj się będzie pokazywał. Do nich dorzucimy coś z grupy szali, ponieważ te Flory Vervoorty, żniwiarze, wywodzą się z Jansenów. Tam również na zasadzie cech atawizmu wychodzą od czasu do czasu gołąbki szali, czyli wybitne, szybkie gołąbki. A więc tutaj dodamy szalika i jeszcze coś tutaj, jeśli mówimy o Vervoortach, no to coś z linii Fineke pięć tysięcy, czyli coś pstrego. Ta najlepsza gołębica na świecie, która, dzięki której zasłynął Flor Vervoort, również tutaj ma miejsce na słonecznym gołębniku i te cechy są kapitalnie dziedziczone. A więc mamy tutaj przekrój Dribander, szali i linia Fineke pięć tysięcy. I dalej patrzymy z uwagi na to, że pan Piotr zamówił pakiet. Pakiet to jest pięć gołąbków. No, Dribander, bardzo urodziwy gołąbek. I jeszcze jednego zobaczymy tutaj, który był w pakiecie. Mamy kolejnego, już by chciał pofruwać. Są to gołębie bardzo inteligentne, dobrze odnajdują drogę do domu, czyli błyskawicznie odłączają się od peletonu, by, by zwyciężać. No i to było pięć gołąbków, ale jak to bywa u Ryszarda, szósty gołąbek jest gratis, ponieważ tam różne sytuacje mogą wyniknąć. Ogon jedno piórko, jak widać, czyli te gołębie są wzorcowo przygotowane, wzorcowo odżywione, czyli tutaj już się kłania fachowość Ryszarda, który na bazie wieloletniego doświadczenia wie, jak karmić, jak hodować, by ten rzut dla gołębi wyczynowych, dla hodowców, którzy chcą zwyciężać, byłby jak najlepszej jakości. A więc to jest szósty gołąbek dla pana Piotra. Zaraz z bliska popatrzymy na te gołąbki. Przypominam, że w ciągłej ofercie są żniwiarze. W dalszej części sezonu będą również wyżymacze. Kupować, zwyciężać i mieć satysfakcję z lotowania. Jeszcze raz, panie Piotrze, ten bukiet kwiatów dla pana i chwilkę spójrzmy z bliska, jak te gołąbki wyglądają. Kapitalna linia gołębi Flora Vervoorta u Ryszarda, zwane żniwiarzami, czyli kapitalni przedstawiciele krótkiego, średniego dystansu, aczkolwiek przy lotach z wiatrem te gołębie również kapitalnie sobie radzą, zwyciężając wielokrotnie, zdobywając pierwsze nagrody. U Ryszarda, jak widać, już lato w pełni, czyli wejście do morza, kapitalne wyposażenie altanki, które tutaj pozwala wypoczywać po trudach pracy i można sobie zainscenizować pobyt nad morzem.
I jeszcze raz kapitalni przedstawiciele. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Dzisiaj przygotowałem grupkę ciekawych gołębi dla pana Szymona. Co jest to grupka żniwiarzy i wyżymaczy. Przypomnę, że żniwiarze wywodzą się z Jansenów poprzez Flora Vervoorta. Są to typowi sprinterzy, krótki, średni, ale i z wiaterkiem siedemsetkę potrafią wygrać. Tak więc na polski program lotowy są to gołębie idealne. Brną powietrze jak strzały, jak błyskawice. W porę znajdują korytarz, którym mogą się przemieścić do swojego macierzystego gołębnika. I o to chodzi, czyli gołębie inteligentne. Drugą grupą są wyżymacze. Wyżymacze cechuje niezłomność powrotu. One wywodzą się poprzez Heinza Fulgoniego, Marcela Desmeta z Waregem do Aloisa Stickelbauta. Czyli jest to praca hodowców poprzez dziesięciolecia, intensywne lotowanie. Te cechy są dziedziczone. Tak więc z pewnością pan Szymon otrzyma najlepszy kaliber, jaki można sobie wymarzyć, czyli najwyższą jakość za niską cenę. Sześć gołąbków to jest pakiet. Pakiet liczy pięć, ale jak to zwykle bywa u Ryszarda, jeden gratis. Są koloru tymczasem niebieskiego, aczkolwiek wyżymacze mają ciemne nogi. Tym rozróżniamy, jeden wśród nich również ma lekko opierzone nóżki, czyli to z linii Bruggemann, którzy latają na najdalszym dystansie w Holandii tysiąc trzysta kilometrów. Tak więc, panie Szymonie, ta grupka gołębi jest dla pana. Proszę zadbać o nie, by zwyciężać w swojej macierzystej sekcji, oddziale, również sięgnąć po laury okręgu czy Mistrzostwa Polski. Dla pana ze szczególnym pozdrowieniem bukiet kwiatów, by się panu wszystko darzyło.